A z nami Patryk Kapuściński, inauguracja trzeciej ligi na stadionie K S Wiązownica, ale ty już w innych barwach, Podlasie Biała Podlaska. Co zdecydowało? Może zacznijmy od tego. Wygraliście mecz, ale może powiedz jakieś kulisy tego twojego transferu do Podlasia Biała Podlaska.
E, kulisy były takie, że e, Podlasie zrobiło na mnie ogromne wrażenie w tamtym sezonie pod względem organizacji e, nie tylko na boisku, ale i całego klubu. E, Ja też jestem świeżo po, po zrobieniu kursu U E F A B. Ze względu, że tam jest szkoła trenerów w Białej Podlaskiej, to postawiłem troszkę też na ten kierunek i chęć takiego rozwoju pod tym kątem, dlatego, dlatego zdecydowałem się na, na Podlasie.
Wygrywacie dzisiaj inaugurację z K S Wiązownica po kiepskiej pierwszej połowie. Zresztą sam przyznał to trener, że, że nie wyglądało to tak jeszcze, jak, jak ma wyglądać. Wiele zmian w Podlasiu. Jak ty się czujesz? Jak czujesz, że ta, ten zespół będzie rósł z każdą kolejką? No i jak ocenisz ten mecz?
E, Jeśli chodzi o mecz, no to Wiązownica dobre wrażenie sprawiła pod kątem takiego wysokiego pressingu. Poszli praktycznie jeden do jeden z nami i byliśmy zmuszeni grać długą piłką na, na dziewiątkę i mieliśmy problem, żeby, żeby wyjść spod tego pressingu. Chcieliśmy właśnie uniknąć właśnie graniem takim dłuższej piłki. Ogólnie powiem, że Wiązownica ma bardzo dobry zespół i będą na pewno punktować w tej, w tej rundzie. Myślę, że to będzie, będzie drużyna bardziej takiego środka tabeli nawet. Jeśli chodzi o nas, no to my cały czas się docieramy. Dużo zmian, dużo nowych twarzy, dużo chłopaków, szczególnie młodych. No myślę, że z meczu na mecz będziemy też lepszą drużyną, bo takie zwycięstwa jak dzisiaj budują. Gdzie nie graliśmy jakiejś pięknej piłki, ale graliśmy skutecznie w defensywie i byliśmy skuteczni pod bramką. Mogliśmy nawet jeszcze poprawić tą skuteczność, bo nasze kontrataki były bardzo niebezpieczne. Zadecydowały stałe fragmenty i myślę, że z meczu na mecz się będziemy rozkręcać.
W zeszłym sezonie piąte miejsce. Czy macie taką wewnętrzną, bo trener mówił, że nie ma jakiejś presji na, na, na wielki wynik, natomiast czy wy tak sobie gdzieś tam zakładacie, żeby co najmniej powtórzyć ten wynik z zeszłego sezonu?
A na pewno fajnie by było powtórzyć, ale spokojnie, spokojnie do tego podchodzimy. No, nie ma jakiejś presji. No, presja jest na drużynach, którzy, które e, mówią głośno o, o jakichś tam wyższych celach. My chcemy grać dobrze w piłkę, chcemy być dobrze zorganizowani, rozwijać się przede wszystkim. E, to jest nasz cel tak naprawdę. Jakichś tam większych e, aspiracji na razie Nie ma. Musimy, musimy w każdym meczu dobrze punktować i, i dobrze wyglądać tak naprawdę.
Zazwyczaj w drużynach, w których grałeś, na bramce stał młodzieżowiec, teraz tutaj mam prawie czterdziestoletniego bramkarza. Czy czuć tutaj różnicę jakąś w tym, że, że bardziej się to w jakiś tam sposób układa wam ta gra obronna dzięki temu, że bramkarz jest bardziej doświadczony, czy to nie ma raczej znaczenia?
Nie no, ma ogromne znaczenie. No, Rafał jest niesamowicie doświadczonym zawodnikiem już. Grał na najwyższym poziomie w Polsce i no, czuć to wsparcie. Do tego jest e, odpowiedzialny za nie tylko e, bramkarzy, ale stałe fragmenty, no to tak naprawdę on rozpisuje e, i czuć ogólnie jego takie na treningu i na, na meczu jego wsparcie.
A trenerem waszym jest dwudziestopięcioletni Artur Rękowski. Jak się współpracuje z takim trenerem tak młodym i, i jak, jak to wygląda w szatni? Czy, czy ma wielki szacunek od, waszych, od was jako grupy piłkarzy?
No tak, szacunek jest, jest duży i w jedną i w drugą stronę tak naprawdę. No, trener ma dużą wiedzę, e, ogromne zrobił wrażenie na mnie pod kątem merytorycznym i takiego przygotowania do treningu, e, myśli szkoleniowej. Naprawdę e, można czerpać wiele z, od, od takich ludzi przede wszystkim.
Patryk, dzięki i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.
No i